Z tej strony Grzybiarz TV, Atlas Grzybów rozpoznajemy. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać muchomora plamistego, Amanita pantherina, grzyb silnie trujący, może być śmiertelnie trujący przy dużych ilościach. Jaką cechą ma muchomor plamisty? Zapraszam do naszego dzisiejszego gościa, czyli Amanita pantherina, muchomor plamisty. Muchomor plamisty można pomylić z muchomorem twardawym. Charakterystyką, cechą na muchomora plamistego jest tutaj skarpetka nałożona na niego. Przybliżę to. O, tu będzie widać. To jest muchomor trujący, silnie trujący, zawierający dużo muskaryny. Odtrutką na tego muchomora może być w szpitalu poddana atropina, czyli substancja przeciw zatruciu tym grzybkiem. Co jeszcze? Muchomor plamisty, którego tutaj mamy. Zobaczcie, ma plamki na trzonie. Bulwę, którą ma taką skarpetkę nałożoną. Jest to muchomor śmiertelnie trujący, silnie trujący. Muchomor plamisty. Nie zbierajcie takich grzybów, jest to bardzo trujący grzyb. O, tak on wygląda. Przybliżę jego tą bujnę. Jest to młody okaz muchomora plamistego. Tutaj widać, jak pokazuję na nagraniu tą skarpetkę, blaszki i tą trzon. I tutaj tą skarpetkę nałożone na niego. Pozdrawiam, mój tu użytkownik Grzybiarz TV, rozpoznanie grzybów trujących w świecie muchomorów. Tak wygląda, przyjrzyjcie się. Muchomor plamisty, silnie trujący grzyb. Może być w wielkich, wielkich ilościach śmiertelnie trujący. Ta skarpetka nałożona o tutaj. Dziękuję za uwagę.